Łukasz Jurkowski na dwadzieścia cztery godziny przed walką z Mariuszem Pudzianowskim na K S W sześćdziesiąt jeden. No przesadziłeś na tym ważeniu, przesadziłeś. Skąd ten pomysł, Łukasz?
E, szczerze, no to wiesz, no to moja głowa czasami myśli innymi kategoriami. Jak nigdy w żadnym ważeniu, wiesz, no nie robiłem w zasadzie nic oprócz wyjścia, to stwierdziłem, że e, wiesz, ten pojedynek jest specjalny pod wieloma względami. Tak sobie ostatnio jadąc tutaj na jedną z gal na Pomorzu, tak stwierdziłem, e, że wiesz, coś fajnego może by zrobić. E, I przypadkowo przeglądając internet wpadło mi, wiesz, zdjęcie e, gdzieś na Instagramie kogoś w takim stroju, mówię, perfekt. Idealnie. Zrobiliśmy tribala, żeby było jeden do jednego z Pudzianem i myślę, że wyszło, e, wiesz, bez, bez żenady.
A tą pizzą i Jackiem zaskoczył cię Mariusz? Czy spodziewałeś się, że przyniesie prezencik jeszcze przed walką?
E, nie no, zaskoczył mnie, zaskoczył, zaskoczył. Widziałem, że coś tam pod kocem przynieśli tutaj. E, nie wiedziałem, co to jest, no można było, wiesz, można było się domyśleć, ale e, w zasadzie do końca, do końca nie było pewne. Fajnie weszło, fajnie. Jeszcze pizza w ogóle od naszego wspólnego znajomego e, z Bostonu, spod Bostonu w zasadzie, z Worcester, e, którego poznaliśmy bijąc się na gali Mosin lata temu, gdzie Mario walczył w walce wieczoru, jak otwierałem kartę główną. Więc to też jest fajna historia, wiesz, także mówi, kup jeszcze trzy pizze ode mnie, nie?
Łukasz, żarty.
Powiedz, jak podchodzisz do pojedynku, przepraszam cię, Martyna, jak podchodzisz do pojedynku z kolegą z maty tak naprawdę, bo trenujecie w jednym klubie. Przed chwilą Mariusz zdradził, że ma zamiar e, zamęczyć się jak pies kaczkę, więc myślę, że gdzieś tam, wiadomo, jesteście zawodowcami, wchodzicie, robicie robotę.
Jak pies kaczkę, tak powiedział? O kurde. Nie, no co, to niech zamęcza, wiesz, bo to na zamęczenie potrzeba czasu. Ale ja nie planuję długiego pojedynku, nie? No, także myślę, że to się zakończy szybciej niż się wszystkim wydaje.
Łukasz, żarty żartami, no ale w którymś momencie musi ci się włączyć instynkt zabójcy. Nie wiem.
Nie, jutro, wiesz co, jutro, jutro już wejdzie. Dzisiaj jeszcze luźna atmosfera, ale już jak będziemy jechać tutaj jutro, e, to już trzeba głowę skoncentrować na, na robocie, wiesz, i e, myślę, że nie będzie z tym problemu, wiesz. Jak się już klatka zamknie, wszyscy wiemy, po co to robimy. Mamy walkę wieczoru, ciąży na nami odpowiedzialność, aby to była walka wieczoru nie tylko z pozycji na karcie, ale też e, z bezpośredniej nazwy, także e, wiesz, niech to będzie dobry pojedynek, a nie będziemy się oszczędzać, to mogę wam zagwarantować i wiesz, nikt nie cofnie łokcia, kolana, e, niech się krew leje, niech, wiesz, ręce pękają, niech głowy też pękają, niech to będzie fajna walka i widowiskowy knockout, bo jeszcze chciałbym Heraklesa na starość dostać, nie?
To jeszcze przed tobą, ale chciałem spytać, jak to jest, gdzie usadowisz Mariusza, jeżeli chodzi o twoich przeciwników, na, na którym miejscu, gdzieś, czy to jest wyzwanie faktycznie dla ciebie sportowe duże?
Wiesz co, to nie ma w ogóle żadnej tutaj gradacji, jeżeli chodzi o przeciwników robić, bo wiesz, konsekwentnie czasy się zmieniły, odkąd ja startowałem regularnie e, i moja forma, wiesz, dla mnie jest wielką niewiadomą, e, bo to jak wygląda w treningu to jedno, jak będzie wyglądało w klatce, to, to absolutnie drugorzędne, wiesz, ważę dwadzieścia kilogramów więcej niż normalnie, chociaż czuję się zdecydowanie lepiej niż jak ciąłem te kilogramy, e, więc nie robię żadnej gradacji. Ten pojedynek jest inny, a pod każdym względem. To jest Pudzian, wiesz, to jest Mariusz Pudzianowski. Gwarantuję to, co mówiłem kiedyś wcześniej, każdy z zawodników zbliżonych kategorii wagowych walkę z Mariuszem, e, wiesz co, traktuje jako, jako swoistą nobilitację.
Ja nie...
Łukasz, każdy fan K S W pamięta słowa, twoje, twoje pamiętne słowa wypowiedziane na gali, w której walczył Mariusz z Marcinem Najmanem. Ależ awantura i kłopoty, kłopoty Najmana. Sądziłeś wtedy, że zawalczysz z Mariuszem?
Nie, no raczej nie, wiesz, jeszcze jakby ktoś trzy lata temu powiedział, że z Pudzianem, no może trzy lata temu to jeszcze bym brał to pod uwagę, że jest jakiś procent, ale pięć lat temu pewno powiedziałbym, what the fuck, wiesz, nie, sto trzydzieści kilo, to marne tam sto trzy takiej naturalnej wagi, więc też nie byłoby większego sensu. A?
Ma- Mariusz zapytany, czy ma zamiar iść z tobą w wymianę stójkową, powiedział, dlaczego nie. Ja sobie natomiast tego nie wyobrażam. Gdzieś myślę, że wy- będzie chciał wykorzystać te swoje ciężary, tą, tą, tą siłę i pewnie będzie cię masę, ale wiesz, no masowo to wy się dużo nie różnicie akurat, ale gdzieś tam strukturalnie pewnie, więc y, czy jest przerobione to mocno z Robertem Joczem, z, z Robertem Złotkowskim?
Chciałeś powiedzieć masę? Wiesz co, jesteśmy gotowi na wszystko, no wiesz, e, też mówiłem to wcześniej, że e, nie robiliśmy nie wiadomo ile zapasów, parteru, taktyki, e, sparingów, zadaniówek, e, szczególnie właśnie zapaśniczych, gdyż e, pewno po takim mocniejszym tygodniu już by następne cztery leżał, e, wiesz, poskręcany. No niestety mi już zdrowie nie pozwala na taką eksploatację. Mam cztery dychy, wiesz, robię to od dwudziestu dwóch lat e, i mm, trzeba bardzo mądrze trenować. Ja się już niczego nie nauczę w tym sporcie, więc postawiliśmy po prostu na parametry i pobudzenie tych parametrów, które będą decydowały o tym, e, wiesz, jak spod Mariusza wstać, jak się obronić, szybko zerwać, trzymać dystans e, i z tego dystansu walić bomby.
Co będzie kluczowe w tym pojedynku, Łukasz? Doświadczenie w sportach walki, myślisz?
Myślę, że tak.
A jak?
Myślę, myślę, że tak.
A jaki ty masz ten nieoficjalny rekord, bo oficjalny znamy?
Ale nieoficjalne, a o co pyta?
Street Fighter.
A o co pytasz? E, nie, no wiesz, ja w taekwondo jeszcze mam ponad sto pojedynków stoczonych, e, z czego przegrałem, nie wiem, na pewno nawet nie, nie dziesięć. E, więc, e, więc, no wiesz, jak przegram jutro pojedynek z Mariuszem, e, to wiesz, no nie będzie, o wstyd, o ale wstyd, o Jezu, idę się, wiesz, gdzieś szukać kąta, żeby tam się skulić i płakać, tak? E, bo też myślę, że już nikt nie traktuje Mariusza w tych kategoriach, że strongman, e, bo wie, Mario ma tyle samo pojedynków w K S W, co ja zrobionych.
Ale wiesz, to chciałbym udowodnić jednak, że nieprzecenione jest doświadczenie ze sportu walki, niezależnie od mojej, e, od tego, co robię na co dzień i od mojej formy, e, którą właśnie zadziwiająco dobrze teraz w ogóle się czuję i tak myślę, że myślę, że lepiej się czuję niż do ostatnich pojedynków, co jest, co jest trochę dziwne, bo trenowałem najmniej.
Nieprzypadkowe pytanie, bo mam wrażenie, że podchodzisz do tej walki jak do takiej, wiesz, nieoficjalnej. Takiej, której gdzieś tam pewnie na ulicy nie brakowało.
No co ci powiem, no wiesz, to nie jestem chłopakiem, który raczej po lekcjach wracał i, i wyrysował, wiesz, na plastykę na następny dzień pracę, tylko, e, tylko w inny sposób się relaksowaliśmy i, e, i może wiesz, nie byłem chuliganem, ale, ale zawsze nie odmawiałem sportowych wyzwań. E, czy tak to traktuję? Ja myślę, że to może tak wyglądać, e, wbrew pozorom. Wiesz, obaj potrafimy troszeczkę w sportach walki e, i, i, a jak przyjdzie co do czego, jak się zamknie ta klatka, jak zacznie się presja, e, zagryź zęby, pochyl głowę, uuu, i wymieniamy, nie?
No właśnie, wiesz, co robić. E, Czy będą jakieś niespodzianki?
Nie wiem, ale to jak coś, to podrzuć jakąś taktykę, nie? Czy niespodzianki? Nie, nie będzie niespodzianek, no. Ja zawsze staram się w moich walkach zrobić coś widowiskowego, bo nie zależy mi nie tylko na zwycięstwie, tylko na tym, żeby ten pojedynek był atrakcyjny dla widza. Finalnie nikt nie ogląda nudnych zawodników, a, a ma być show i wiesz, walka wieczór, niech to będzie show.
To są nowi fani Łukasza Jurkowskiego. To są fani komentatora, osoby związanej z klubem Legia, to są osoby, które znają cię tylko i wyłącznie z programów, które prowadzisz na przykład w Polsacie, jak Ninja Warrior. Kim oni są? Czy są też wśród nich fani wojownika, zawodnika Łukasza Jurkowskiego?
Na pewno, myślę, że myślę, że każdego jest po trochu i to jest fajne, wiesz, przekrój ludzi, których w ogóle, wiesz, spotkałem teraz, no tak też mówiłem o tym, e, niewiarygodnie dużo fajnych, e, fajnych słów dostałem od ludzi, od, nawet od ludzi, których by się nie spodziewał, w absolutnie każdym wieku, od każdej profesji, e, że trzymam kciuki, wiesz, baw się dobrze. E, super, naprawdę za to wielkie dzięki, to dla wszystkich, tak mówię, kłaniam się niziutko, e, bo wiesz, to mogę sobie, mogę tylko dziękować za to, że, e, że mam takich ludzi, którzy będą za mnie trzymać kciuki, nie tylko wśród bliskich.
Tak chwilę temu rozmawialiśmy o tej koncentracji, o nastawieniu na walkę. Jak będzie wyglądać ta twoja sobota, no bo wygadany Juras zamknięty w pokoju, to coś nietypowego.
Wbrew pozorom jutro będę sam e, głównie i, e, i tak muszę pobyć sam ze sobą, e, a potem, wiesz, jak wyjdziemy z tej klatki, e, to już wracamy do socjalizacji szeroko pojętej i po dziewięciu tygodniach e, na chwilę, bo niestety, nie, znaczy niestety, niestety, może tak, e, no raczej nie, nie ma co wracać do poprzedniego stanu e, bycia i trzeba pójść za ciosem.
Jack Daniel, jak duży komfort miałeś, że nie musiałeś tej wagi w końcu robić, powiedz szczerze. No szczerze.
Spójrz na moją twarz.
Uśmiech.
No, to jest mega, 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 nie? Mega, naprawdę.
Dobra, Łukasz, baw się dobrze, po prostu.
To jeszcze muszę zapytać, y, wymarzone skończenie, bo pytałem Pudziana, pytam i ciebie.
Dziękuję. Obrotowy łokieć.
Jeszcze jedno pytanko, jeszcze jedno pytanko, Łukasz. Wspomniałeś o gali Mozin, na której walczyłeś z Mariuszem Pudzianowskim. Tam swoją drugą walkę w zawodowej karierze stoczył z Stipem Miocic.
No wiem, jakiś chłopaczek otwierał kartę walk tam.
Ich, to była chyba jego wtedy, z tego co pamiętam, druga walka z rzędu.
Druga, druga, no.
Chciałem się zapytać, co sądzisz w ogóle o nim, na którym miejscu go stawiasz w ogóle w hier- w hierarchii najlepszych ciężkich w U F C?
Rankingowo to chyba jest drugi cały czas.
Tak, tak, ale ogólnie chodzi mi o najlepszych.
No to jest drugi. <laughs> Przegrał z Ngannou, więc jest drugi.
Ale chodzi mi o najlepszych zawodników w historii.
O, nie, a co, Bigfoot Silva nie zasługuje na miejsce w Panteonie? Na przykład? Nie, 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 to, to, to takiej gradacji nie ma co robić.
Łukasz,
Dobra, dzięki.
Dziękujemy.
pod twoim ostatnim wywiadem przeczytaliśmy komentarz. Ten Juras to ma chyba fajne życie, więc ja ci życzę po prostu fajnej walki, tak jak masz fajne życie. Dzięki.
Dziękuję, dziękuję naprawdę bardzo i trzymajcie kciuki, po prostu bawcie się wszyscy dobrze jutro.
Dzięki.